Dzień dobry. Przybliżę Państwu sylwetkę tego oto pięknego Mercedesa G L C czterdzieści trzy A M G z napędem cztery matic. Ale zanim to zrobię, chciałem Państwa przeprosić za mój głos. Niestety dopadło mnie jakieś przeziębienie i takie są właśnie tego skutki. Wracając do samochodu. Mamy tutaj Mercedesa z dwa tysiące osiemnastego roku od pierwszego właściciela z polskiego salonu. Auto jest absolutnie bezwypadkowe, w rewelacyjnym stanie. I co my tutaj mamy? G L C czterdzieści trzy, czyli pod maską nic innego jak trzylitrowa jednostka benzynowa V sześć o mocy trzystu sześćdziesięciu siedmiu koni mechanicznych. Więc mamy tutaj do czynienia z bardzo żwawym suwem w bardzo fajnej specyfikacji. Samochód jest wyposażony w reflektory LEDowe High Performance. <clears throat> Mamy tutaj dziewiętnastocalowe felgi i jak przystało na wersję A M G duże czterotłoczkowe zaciski. Oczywiście na błotniku jest informacja, że mamy do czynienia z silnikiem biturbo. Mamy relingi dachowe oraz panoramiczny dach. Listwy wokół szyb są w kolorze czarnym. Samochód jest oczywiście w-, z napędem cztery matic, więc mamy napęd na cztery koła. Bardzo ładnie się prezentuje ten samochód. Do tego egzemplarza jest drugi komplet opon letnich. W tej chwili ma założone opony zimowe. Samochód jest bardzo, ale to bardzo zadbany. I zobaczcie, jak prezentuje się wnętrze.
Oczywiście mamy tutaj kilka smaczków typowych dla A M G, takich jak czerwone pasy. Tak jak widać, fotele są obszyte czerwoną nicią. Dominuje tutaj czerń i wszystko jest naprawdę w bardzo, ale to bardzo ładnym stanie. Zacznijmy może tutaj od drzwi. Elementy dekoracyjne to drewno w takim wykończeniu matowym. Oczywiście mamy oświetlenie ambiente. Fotele są z pamięcią zarówno kierowcy, jak i pasażera. Są podgrzewane. Mamy nagłośnienie Burmester. Lusterka są elektrycznie regulowane oraz składane. Kolumna kierownicza jest również elektrycznie regulowana. I to wszystko to jest pakiet pamięci, czyli ustawienia lusterek, ustawienia fotela i ustawienia kierowcy. Przypisywane są właśnie dla, do danej pamięci. Mamy elektrycznie podnoszoną i opuszczaną klapę bagażnika. Są podświetlane nakładki progowe A M G. Oczywiście są nakładki na pedały. Jest poduszka powietrzna na kolana kierowcy. <clears throat> I zobaczcie na fotel, w jakim jest stanie. Fotel to oczywiście połączenie tapicerki skórzanej z mikrofibrą. I tu wszystko prezentuje się bardzo, ale to bardzo, <clears throat> przepraszam, bardzo, ale to bardzo ładnie. Nie ma tu żadnych śladów uszkodzeń. Tak jak wspominałem, dwa tysiące osiemnasty rok, osiemdziesiąt pięć tysięcy kilometrów przebiegu. Mamy tutaj rozszerzony pakiet skórzany, który obejmuje deskę rozdzielczą oraz podłokietnik i tunel środkowy. Kierownica jest obszyta skórą Nappa.
Nasz Mercedes jest wyposażony w pneumatyczne zawieszenie, więc można sobie go podnieść. Oczywiście podnieść na zawieszeniu. A jeszcze nie pokazałem Państwu, szyby są podwójne. Już teraz mi się uda to pokazać. O, podwójne z izolacją akustyczną. Kierownica jest oczywiście z łopatkami. Mamy tutaj tempomat oraz limit prędkości. Jak już wspominałem, jest elektrycznie regulowana kolumna kierownicza. Mamy tutaj bezkluczykowy dostęp, raczej uruchamianie silnika. Samochód jest wyposażony w kamerę cofania oraz asystenta parkowania. Mamy tutaj również CarPlaya oraz Android Auto, więc bez problemu połączymy telefon z naszym Mercedesem. Jak już wspominałem, jest panoramiczny dach. Jest tutaj możliwość wyboru rodzaju charakterystyki zawieszenia, Komfort, Sport, Sport Plus. Jest możliwość wyborów trybów jazdy. Jest opcja Individual, więc możemy sobie dostosować ustawienia do własnych potrzeb. W podłokietniku są złącza multimedialne U S B oraz miejsce na kartę S D. Podsufitka jest obszyta czarnym materiałem, a z tyłu również wszystko prezentuje się w idealny sposób, w idealnym stanie. Mamy tutaj Isofix, jest podłokietnik z cup holderem.
Tutaj również jest dostępny przycisk do składania tylnej kanapy. Tak jak widać, kanapa jest trójdzielna. Można sobie złożyć każdy element osobno. Proszę. Dowolna konfiguracja. Klapa elektrycznie podnoszona i składana. Tutaj mamy dostępne koło zapasowe oraz siatkę załadunkową. Jest tutaj również możliwość bezpośrednio z bagażnika opuszczenia tylnej części samochodu w celu ułatwienia załadunku. Strona pasażera jest również w idealnym stanie, bez żadnych śladów uszkodzeń. Oczywiście mamy tu możliwość zmiany koloru oświetlenia ambiente. Deska rozdzielcza jest również przeszyta czerwoną nicią. Fotel pasażera z pamięcią, również podgrzewany. Tutaj elementy dekoracyjne są w bardzo, to bardzo ładnym stanie. <clears throat> Nasz dział detailingowy zajął się odświeżeniem tego samochodu. I zobaczcie, lakier prezentuje się, można powiedzieć, w idealny sposób.
Bez jakichś większych zarysowań. Jest bardzo, ale to bardzo ładny i zadbany. Moi drodzy, podsumowując, mamy samochód z polskiego salonu od pierwszego właściciela, bezwypadkowy, w bardzo, ale to bardzo ładnym stanie, z dwa tysiące osiemnastego roku, z przebiegiem zaledwie osiemdziesiąt pięć tysięcy kilometrów. Auto o mocy trzystu sześćdziesięciu siedmiu koni mechanicznych, z napędem cztery matic, czyli z napędem na cztery koła. Jeżeli chodzi o pełną specyfikację tego samochodu oraz taką bardzo szczegółową galerię zdjęć naszego Mercedesa G L C czterdzieści trzy A M G, zapraszam Państwa na naszą stronę internetową w w w kropka samochody z klasą kropka p l. Tam znajdziecie wszystkie niezbędne informacje. Z mojej strony na tą chwilę to wszystko. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Pozdrawiam serdecznie i jeszcze raz przepraszam za mój głos. Dziękuję bardzo.